Marcin Olejniczak, trener Wdy Świecie, zespołu, który wciąż ma realne szanse na awans do drugiej ligi. Jak krótko podsumuje pan wasze poczynania w rundzie jesiennej?
W rundzie jesiennej tą rundę całą byśmy podzielili, myślę, na takie dwa okresy. Ten pierwszy okres, gdzie nie byłem jeszcze pierwszym trenerem i, i, i drużyna grała nierówno. Natomiast też trzeba powiedzieć, że, że taki ten mecz z Kaliszem na przykład rozegrała drużyna bardzo dobry, natomiast nie potrafili utrzymać, drużyna nie potrafiła utrzymać odpowiedniego rytmu. Druga część sezonu, kiedy ja zostałem pierwszym trenerem, się rozpoczęła od tych remisów w dwóch meczach już i z Koninem, i z Kobylinem już, już drużyna zasługiwała na zwycięstwo, jednak nie udało się tego zwycięstwa odnieść. Natomiast końcówka zdecydowanie należała do nas.
Wspomniał pan, że w trakcie rundy przejął zespół po Piotrze Tworku. Wcześniej był pan jedynie jego asystentem. Nie było pewnego rodzaju dylematu, czy pozostać, czy odejść wraz z pierwszym szkoleniowcem?
Ja już o tym mówiłem wcześniej w wywiadach, że oczywiście był bardzo duży dylemat, to była dla mnie trudna decyzja i właściwie tutaj pan prezes mnie nakłonił do niej po bardzo, bardzo długich rozmowach. Na pewno nie była to łatwa decyzja, ale, ale w tym momencie na pewno jestem zadowolony i, i uważam, że dobrą decyzję podjąłem.
Podsumowując tą rundę jesienną i poczynania pana zawodników, jakie wnioski wychodzą, na jakie pozycje potrzebuje pan nowych graczy?
Wie pan co, generalnie jak ktoś spojrzy na skład, to było widać, że w końcówce rundy naprawdę mieliśmy tą ławkę bardzo wąską. Uważam, że w tym momencie, jeżeli chcemy utrzymać ten rytm, czyli tę serię zwycięstw, musimy się wzmocnić właściwie w każdej formacji. Myślę, i, i, i rywalizacja jest potrzebna w środku obrony i na boku obrony, i wśród pomocników, a szczególnie już wśród napastników, gdzie praktycznie mieliśmy e, przez całą rundę tylko Arka Woźniaka, który i tak tą końcówkę miał bardzo dobrą. I myślę, że również pozycję młodzieżowców, nie? Gdzie, gdzie na końcu kontuzja Patryka Kiełpińskiego zmusiła mnie do tego, żeby przesunąć Pawła Olszewskiego, ofensywnego zawodnika, do formacji obrony. Dlatego szukamy wzmocnień na każdej pozycji. Ja uważam, że tylko rywalizacja w zespole może podnieść wartość naszej drużyny i, i grę.
Jeżeli zimą założenia transferowe Wdy spełnią się, to czy jesteście w stanie skutecznie powalczyć o drugą ligę?
Wie pan co, to nie jest takie proste pytanie, natomiast na pewno w każdym drużynie, dopóki ja będę trenerem, będziemy walczyli o trzy punkty i będziemy chcieli w każdym meczu wychodzić jako zwycięzcy. A jeżeli ta seria uda się nam w kolejnych meczach podtrzymać, to myślę, że nasza pozycja w tabeli będzie się poprawiała i, i dojdzie do tego, że włączymy się do walki o awans.